Dziwnie tak wrócić po trzech tygodniach na siłownię.
Słuchajcie, teraz powiem wam, dlaczego ta przerwa u mnie taka była i dlaczego tyle czasu nie trenowałem. No więc tak, praca, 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 bardzo długa praca. W sezonie kurierskim grudniowym ilość pracy jest wręcz kosmiczna. Rano wczesny wyjazd z domu, siódma godzina, o tutaj nawet brak nawiewu na szybie. Później skrobanie, zrzucanie śniegu, dodatkowo kłopoty na drodze, na parkingu, a ilość paczek spójrzcie sami i tak przez cały grudzień. A to są tylko paczki, które zabieram. Są też paczki, które zbieram i ich też jest około setka, więc około dwustu paczek każdego dnia przerzucam. Setki wejść i wyjść z samochodu, co naprawdę dosyć mocno męczy. Jeśli wy też macie taki gęsty okres, że nie trenujecie, to zadbajcie chociaż o dietę, bo dieta jest czymś, co potrafi utrzymać w bardzo dobrym stopniu formę. U mnie dieta każdego dnia jest na normalnym poziomie. Jem co prawda delikatnie mniej, jeśli nie trenuję, ale jem odpowiednio, aby utrzymywać tą wagę i sylwetkę. Co prawda nabicie spadnie, jest to nieuniknione przez poziom glikogenu, który staje się coraz mniejszy bez treningu, ale wizualnie ilość mięsa jest na optymalnym poziomie. Ale plusem tego, że wracam tak późno, jest to, że zawsze czeka na mnie bardzo fajne jedzonko, które zrobi tutaj moja żona. Więc jem sobie kolacyjkę ze smakiem, czasami dopiję tylko szejka białkowego i moja kolacja się zgadza. Mam nadzieję, że teraz będzie luźniej i będę mógł cisnąć z treningami, no i oczywiście ilością filmów zdecydowanie częściej.
No ale cóż, taka była przerwa, więc teraz trzeba zasuwać. Pierwsze ćwiczenie, jakie robimy, jest to wiosłowanie ze sztangą nachwytem. Tutaj robię trzy seryjki od sześciu do ośmiu powtórzeń, gdzie celuję w ten wyższy zakres powtórzeń, czyli w osiem powtórzeń. Obciążenia i tak aktualnie są jeszcze dosyć mocno kosmetyczne i prawdę mówiąc, już chyba nie wrócę do tych ciężarów, które były dawniej, że wiosło latało z dwusetą bardzo, bardzo leciutko. Teraz mam już inne priorytety i bardziej stawiam na, na zdrówko, można powiedzieć na zdrowe dźwiganie, bo takie hardkorowe dźwiganie no jest zajebiście satysfakcjonujące, ale aktualnie większą przyjemność mam właśnie z robienia treningów, które bardzo fajnie mnie pompują i też takich, które nie sprawiają, że trzy dni dochodzę do siebie.
Ogranicznik przed dźwiganiem ciężkim. Brak pasków na łapach. Z tym to zawsze problem. I brak magnezji, właśnie, kurde. Ja ostatnio kupowałem pakę, a nie kupiłem sobie magnezji, cholera. A magneza mega, mega dużo daje podczas dźwigania. Nawet pasków wtedy nie trzeba. Dobra, walimy. Ostatnia, trzecia seryjka. Wyszarpane, wyszarpane. No ale jest. Zresztą we wiosłowaniu bardzo lubię sobie poszarpać, ale jako że robię trening po tak długiej przerwie, to zawsze powtarzam to, żeby nie przeginać za mocno i wracać spokojnie, delikatnie, a nie żeby się od razu rzucić na ciężary i się zajebać, bo nie o to chodzi. Zwiększamy powoli intensywność, objętość, zwiększamy sobie stopniowo bodziec dla naszych mięśni. A teraz po zrobieniu wiosłowania przechodzimy na drugie ćwiczenie, które będę wykonywał na wyciągu. I tak sobie przeplatam. Sztanga, wyciąg, hantle, wyciąg. Czwarte ćwiczenie jest naprawdę spoko. Taka imitacja hammera robionego na siłowni. Tutaj sobie na treningu popiłem soczek bananowy, rozcieńczony z wodą. Raz, że jest go więcej, jest bardziej ekonomicznie, a woda jest dzięki temu bardzo smaczna. I zawsze to jakieś węglowodany na treningu też są spoko w takim okresie, jak jestem teraz. No, tutaj mamy takie ćwiczonko, które jest, można powiedzieć, bardzo dobrym zastępstwem dla podciągania się na drążku. Ruch, jaki imituje to ćwiczenie, jest właśnie bardzo podobny do podciągania się na drążku chwytem szerokim, co zaraz sami zobaczycie. Z tą ławeczką bardzo fajnie wyciąg współgra, więc mam tutaj komfortowe miejsce do dźwigania, ale do tego ćwiczenia dorzucę sobie trochę więcej obciążenia, żeby to ważyło. Tutaj zakres powtórzeń robię już wyższy, bo około czternastu. W zależności od tego, japa, jak będzie szło. O, coś takiego. Ciężar jest ok. Mocne rozciągnięcie. I tutaj mocne dopięcie. Rozciągnięcie do maksymalnego. I tutaj ruch do maksymalnego rozciągnięcia najszerszych. I mocne dopięcie. Pracujemy mocno łopatkami. Wdech. Wydech.
No, a jeśli coś mówiłem o tym, żeby nie robić za mocnych serii, to <laughs> czasami o tym zapominam. Zdarza się, prawda? No, na tym ciężarze już zostaję, bo jest ewidentnie dobry. Rany. Jest ewidentnie dobry i wykonuję trzy seryjki na podobnym zakresie powtórzeń. No, tutaj jakieś story trzeba w końcu na te Instagramy dodać, bo normalnie ten mój Instagram to woła o pomstę do nieba, nic tam na niego nie dodaję. Ale no nie ma czasu, cholera, co mam powiedzieć. Nie mam czasu teraz na to, ale liczę na to, że niebawem się to zmieni i już będzie znacznie więcej tego czasu, żeby jeszcze częściej publikować filmy. Żeby było co oglądać, bo tak w ogóle to już mówiłem to kiedyś na filmie, ale jestem w etapie robienia nowej siłowni. czterdzieści metrów kwadratowych nowiutkiej siłowni jest do zrobienia. Aktualnie będę malował ścianę i robił oświetlenie. Takie oświetlenie już z sensem zrobić, żeby nie musieć latać po całej siłowni z lampą podczas nagrywania, tylko jakieś ledziki na ścianie, na suficie fajnie, żeby już to było mega fajnie zrobione pod nagrania. Dodatkowo profesjonalna mm, podłoga z gumy będzie na dole, więc w każdym miejscu na siłowni będzie można walnąć ciężarem, nic się nie będzie działo. A do tego myślę, że będzie sporo fajnych i różnych maszyn. No i myślę, że taka kolumna, żeby zacząć, taka, taka kolumna, żeby zacząć trochę basem, ale to jak dobrze pójdzie, to no nie wiem, nie będę mówił kiedy, ale, ale liczę, że na to, że już niebawem zobaczymy się też na nowej siłce. Trzeba narychtować. Właśnie. I to jest ta rzecz, której też mam nadzieję, że na siłowni nowej się pozbędę. Czyli skręcania i przekręcania tych ciężarów co każdą serię. No nie ukrywam, lubiałem to, dalej to lubię, ale <laughs> powiem wam, że już mi się to trochę znudziło przez te dwanaście lat zakręcanie i przekręcanie tych ciężarów. I nierzadko zamiast zrobić jakieś ćwiczenie z hantlami, robiłem po prostu ze sztangą, bo mi się nie chciało tego przekręcać. Więc chcę sobie teraz sprawić cały stojak ciężarów.
Od pięciu do pięćdziesięciu kilogramów. I to by było coś pięknego mieć do dyspozycji taki stojak z takimi ciężarami. Przecież to by latało non-stop, takie ciężary, takie hantle to non-stop bym je wałkował, bo bym nie musiał przekręcać tylko. Biorę i napierdzielam. Ale nawet jak patrzyłem na używki, to po zajebistych pieniądzach można, można je dostać. Trzecie ćwiczenie, jakie będę robił, jest to wiosło z hantlami w leżeniu na ławeczce skośnej. Skos około dwadzieścia pięć stopni. I tutaj też wykonuję trzy serie na nieco wyższym zakresie powtórzeń. Tak, od dwunastu do czternastu. Takie coś tutaj celuję. No i lecimy. Mocno. Góra, rozciągnięcie, góra, rozciągnięcie. No i kurde, i miało być lekko, a to jutro znowu będę cierpiał. Ale właściwie to lepiej trenować za mocno niż zbyt lekko. Lepiej się trochę pomęczyć z bólem mięśni, poregenerować się dłużej, niż się nie dotrenować. Bo z niedotreno-, niedotreno-, bo z niedotrenowania jest tak naprawdę nic. Nie ma wtedy odpowiedniej stymulacji dla mięśni, no i one po prostu nie rosną. A tak je przeoramy mocno, przetrenujemy, wystarczy się trochę dłużej, wystarczy się trochę dłużej przeregenerować i będzie dobry efekt. Muszę sobie odbić te flaczki. Flaczkami mi się odbija. Wiesz? Za dużo wody było, za mało flaczków. No. Flaczki, dobre źródło białka. czternaście gram na sto gram produktu. A takie trzysta czterysta gram flaczków to wchodzi z przyjemnością. Jak jest dobrze zrobione. No. Taka seryjka. Seryjka w punkt. Kurde, ale tak sobie myślę teraz. Przecież Bez sportu. Ogólnie jak się dużo pracuje albo ogólnie się pracuje, to tak bez sportu różnego, obojętnie jakiego. Bieganie, gra w szachy, gra w karty, siłownia czy basen. Bez takiej aktywności fizycznej, odskoczni, to przecież można zwariować. Teraz, no dawniej to dla mnie było bardzo ciężkie takie przerwy w treningach, nawet przełożenie jednego treningu już powodowało u mnie spore wyrzuty sumienia, ale wraz z biegiem czasu, no to wiadomo, no, zdarzają się sytuacje takie, że nie jest możliwe zrobienie czasami treningu. Już tych wyrzutów sumienia nie mam, ale no teraz wracając do domu po tej dziewiętnastej, po dziewiętnastej trzydzieści, czasami no, miałem iść ochotę ćwiczyć, ale wiedziałem, że gdybym poszedł, to mogłyby się moje gorączki, ogólnie lekkie choroby nasilić. Po prostu miałem zbyt mało regeneracji, więc nauczyłem się tego, że jeśli nie czuję się najlepiej, to po prostu przekładam sobie trening na następny dzień. Wolę zrobić trening na sto procent następnego dnia, niż robić go na pięćdziesiąt procent teraz. Choć nie ukrywam, że zdarzało mi się czasami schodzić na te pięć dziesięć minutek, zapompować sobie leciutko bicepsa, tricepsa, żeby poczuć chociaż troszeczkę tej pompy. No ale z prawdziwym treningiem nie miało to nic wspólnego, ale koniec z tym, jesteście dzisiaj tego świadkami. Teraz będziemy robić naprawdę fajne ćwiczenie, o którym mówiłem, że Wam pokażę. A będzie to całkiem oddana kopia wiosłowania na hammerze siedząc. Naprawdę jest to dobra kopia tego ćwiczenia. Z użyciem ławki i wyciągu dolnego. Tylko muszę sobie to przymierzyć, czy odległości będą się zgadzały, bo ja to robiłem u siebie w piwnicy na drugiej siłowni, a tam mam wyciąg też z marbo, tylko że wkręcany do ściany, a tutaj mam wolno stojący, więc muszę sobie przymierzyć odległości i ogólnie muszę sobie to złapać tutaj inaczej. No i co? Mówiłem, że będzie podobnie, tylko ciężar. Jeszcze sobie zaraz dorzucę. I spójrzcie, to jest identyczne ćwiczenie jak hammer od dołu. Jest tutaj maksymalne rozciągnięcie. Rozciągam tyle tylko, ile chcę. No i tutaj dopinam do końca, ile chcę. Powiedziałbym też, że to jest lepsze niż nie jeden hammer spotykany na siłowni, a raczej hammeropodobna maszyna na siłowni, bo ona, bo to, bo ten ruch tutaj mnie w ogóle nie ogranicza. Panuję nad mięśniem w stu procentach i wykonuję zakres taki, jak chcę.
No i tutaj też robimy trzy seryjki. Kurde, nie pamiętam ile tam mam w zeszycie napisane. Chyba od dwunastu do szesnastu powtórzeń, więc tak też teraz uczynię. Ah. Mocno, dynamicznie, w pełnym zakresie ruchu. Wydech, wydech. O! O rany. Ależ to fajnie wchodzi. Bardzo, bardzo fajnie. No i tutaj co serię, znaczy co zmianę ręki, no to przekładam sobie ławeczkę w prawo albo w lewo, w zależności od tego, którą ręką robię, aby nic tutaj mi nie blokowało. Jestem już po dwunastu seriach. Kurde, ale fajny i przyjemny trening. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No, żałuję, że nie dowaliłem jeszcze mocniej. Ale no nic, dobrze jest. Teraz piąte ćwiczenie, ostatnie na plecy i mam tutaj do wyboru albo szruks z sztangą, albo z hantlami. Tak sobie to przeplatam, w zależności na co mam większą ochotę, to robię. A dzisiaj, jako że mam już tutaj piękne i gotowe hantle, nie muszę nic przekładać, nie muszę nic zmieniać, więc biorę je w dłoń i robię trzy serie od piętnastu do dwudziestu powtórzeń. Opa. Leciutkie. I zaraz rozkład treningowy wygląda tak, że na początku tygodnia, tak dzisiaj, wlatują sobie plecy z leciutkim, leciutkim bicepsem, później klata, bok barku, leciutko przód i leciutko triceps, później bary całe razem z łapami. No i następny trening nogi. Są w planie. Są również w planie, ale no jeszcze nie było sposobności, żeby je zrobić, ale zrobię. Ten trening tydzień jest ty- tygodniem przełomowym i, i będę je już robił. No cholera jasna, bo nie mogę ich przeżyć, jakie już są chude. A na własne życzenie, nie będę ukrywał. Na własne życzenie, bo tak, bo zostawiam sobie teraz na koniec tygodnia, to na koniec tygodnia od rana do wieczora coś tam, coś tam, do tego treningi i później, a już dawaj do, no, bez nóg, bez nóg, no. Więc jak ktoś ma problemy z nogami, to też nie głupio byłoby je robić na początku tygodnia. Dobra, dobra, koniec gadania.
No, fajnie, coś tam się zapompowało. Zawsze to inaczej sylwetka wygląda, jak się podpompuje. No i samopoczucie też jest od razu inne. Jak ten mięsień zrobi się bardziej ukrwiony, stanie się przed lustrem i od razu e, widać efekty. To jest jednak fajne, no. Mega przyjemna sprawa. Bicepsik, sztanga łamana. Tak jak mówiłem, delikatnie. Trzy seryjki na podpompowanie i lecimy. Też takie piętnaście powtórzeń. Ładnie technicznie, z umiarkowanym ciężarem, bo razem z barkami robię biceps i triceps i robię na nie po trzy ćwiczenia, więc dzisiaj tylko taka lekka pompeczka. O. U mnie to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, jeśli dotrwaliście do tego momentu, jak Wam się trenuje w zimie. Czy lepiej Wam się trenuje w lecie, czy w zimie? Bo mi, prawdę mówiąc, zdecydowanie lepiej trenuje się w lecie. Zima nie jest dla mnie najmocniejszym okresem, jeśli chodzi o takie aktywności fizyczne. Dzięki za oglądanie. Widzimy się standardowo następnym razem. Teraz już trochę zmęczony. Żegnam się z Wami. Hej.